Dlaczego efekt mokrej kostki brukowej zanika? Albo nie ma go wcale? Dlaczego impregnat znika? Albo po impregnacji w ogóle nie wyszedł Ci ten efekt mokrej powierzchni? Co powoduje, że ten efekt piękny, ten efekt mokrej powierzchni, który uzyskałeś, zanika? Już Ci tłumaczę. Po pierwsze, podstawową rzeczą to są warunki atmosferyczne. Musisz wiedzieć, że impregnat jest stale narażony na warunki atmosferyczne, tak? Czyli jest zaimpregnowana kostka, zazwyczaj w płaszczyźnie poziomej, i jest narażona na warunki atmosferyczne, na wypłukiwanie się, tak zwane wypłukiwanie się związków tych wszystkich, które tworzą ten piękny efekt mokrej powierzchni, jest narażona na wypłukiwanie się. To jest pierwsza rzecz. Warunki atmosferyczne sprawiają, że one się wypłukują, tutaj te składniki, i teraz w zależności jak często są te warunki atmosferyczne takie ostre, im jest ich więcej, tym krócej będziesz widział efekt mokrej powierzchni. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, intensywność użytkowania. Musisz wiedzieć, że nie wytrzyma ci efekt mokrej kostki brukowej długo, jeżeli ty będziesz, wiesz, codziennie jeździł dziesiątki razy po tej kostce, chodził, będziesz miał natężony ruch. On ci nie wytrzyma tyle, co byś po niej nie jeździł. To jest normalne i oczywiste. Użytkowanie ma znaczący wpływ na długość utrzymania się efektu mokrej powierzchni. To sprawia, że jedni go widzą dłużej, a drudzy go widzą krócej. Jeszcze czynnikiem, który ma wpływ na długość utrzymania się tego efektu, czyli dlaczego u jednych jest dłużej, u drugich jest krócej, albo ci w ogóle nie wyszedł ten efekt mokrej powierzchni, albo to jest jakość składników impregnatu. To jest też bardzo ważne, jak jest, wiesz, impregnat tani, kiepskiej jakości, jest więcej rozpuszczalników, a mniej tych związków, które powodują, że dłużej widzisz ten efekt mokrej kostki brukowej, no to efekt będziesz widział krócej, tak? Tam, gdzie jest grubsza powierzchnia, gdzie jest tych składników więcej, to efekt będzie dłuższy. Proste. Sól drogowa.
Kochani, sól drogowa ma bardzo mocny wpływ na długość utrzymania się efektu mokrej powierzchni. Sól drogowa w połączeniu z wodą tworzy tak zwaną solankę, która wgryza się w kostkę, podgryza impregnat, degraduje go i powoduje, że może się przyczynić do tego, że ten efekt mokrej powierzchni u jednych będzie widoczny dłużej, u drugich w ogóle nie będzie widoczny po zimie. To jest też bardzo ważne i to ma fundamentalny wpływ na to, jak długo ten efekt mokrej powierzchni się będzie utrzymywał, ponieważ ktoś może napisać, że po zimie już nic nie ma. No tak, tylko że nie powie, jaka była zima, tak? Nie powie, że sypał solą, nie powie, że darł łopatą po tej kostce. Ta woda się wypłukiwała, związki, które tworzą efekt mokrej powierzchni, wielokrotnie były narażone na fizyczne nawet darcie. I to już go nie interesuje, nie? To się nie liczy. Liczy się to, że zniknął i może napisać, że zniknął, wydał pieniądze. To jest też taki jeden powód. Dlaczego jeszcze efekt mokrej kostki znika szybko, albo u jednych trwa dłużej, a u trzecich jak zaimpregnujesz, to nie ma? Jakość kostki brukowej też ma fundamentalny wpływ, fundamentalne znaczenie przy długości efektu mokrej kostki brukowej, przy utrzymaniu się. No bo jak możesz utrzymać efekt mokrej powierzchni na czymś, co jest niespójne albo wpada za głęboko, nie ma dostatecznej utworzonej bariery, która wytrzyma warunki atmosferyczne twoje jeżdżenie. Wiesz, no nie da się z czegoś bardziej takiego chropowatego i bardziej luźnego zrobić, wiesz, za pomocą impregnatu taką mocną barierę, taką powierzchnię, która wytrzyma, która ci będzie, wiesz, odzwierciedlać ten efekt mokrej powierzchni już cały czas, tak, która nigdy nie zniknie. Jakość kostki brukowej i bądź tarasu, płyty tarasowej, czegokolwiek, ogrodzenia, pustaków betonowych, obrzeży, stopni tarasowych, no różnych rzeczy. Jakość ma fundamentalne znaczenie. Dlatego najdłużej efekt mokrej powierzchni utrzymuje się na tych nowych produktach. Na tych starszych już trzeba użyć specjalistycznych preparatów, żeby to naprawić, utrzymać. Tak, dlaczego efekt mokrej kostki brukowej tak u jednych jest dłużej, u drugich krócej, u trzecich w ogóle nie wychodzi. Tak, no, ja tu doczytałem się takich, istnieją takie komentarze w internecie, tak, że jeżeli ktoś pokazuje sobie zdjęcie zaimpregnowanej kostki brukowej, to od razu jest riposta, że pokaż za rok.
To zobaczymy, czy się utrzyma. No ale ten ktoś to pisząc, to nie wie, jakie będą warunki, użytkowania, tak? Ile razy śnieg spadnie, ile deszcz, jak będzie słońce świeciło. Ciężko jest mu określić, tylko jest prosto mu napisać pokaż za rok. Czemu nie piszemy odnośnie lakierobejc albo odnośnie farb do dachów pokaż za rok, jak będzie wyglądało, tylko odnośnie impregnatów do kostki brukowej pokaż za rok. Można to sprawdzić wcześniej, wykonując próbę. Tak, kup sobie małe opakowanie, zrób próbę, wysusz to porządnie, zastosuj się do wszystkich zasad, sprawdź, zadzwoń. Zadzwoń do kogoś, kto ci powie o tym. Zadzwoń do kogoś, kto jest w stanie ci pomóc, kto stoi po twojej stronie, nie jest przeciwko tobie. I dopiero wtedy wyraź swoją opinię. To nie chodzi o to, żeby od razu pisać pokaz za rok, bo jesteś pewny, że to zniknie. Ja mam klientów, u których siedzi 5 lat na kostce. Po 5 latach dopiero impregnują. I czasami może być tak, że możesz się zdziwić, że u kogoś będzie ten efekt mokrej powierzchni również za rok. Ale są materiały, są kostki gorszej jakości, albo są kostki, na których efekt mokrej powierzchni w ogóle nie wyszedł. To nie tylko tak, że nie wyjdzie na przykład na moich impregnatach. To one nie wyjdzie, ten efekt nie wyjdzie na żadnym. A fundamentalną rzeczą musicie jeszcze wiedzieć jest to, że grubość warstwy, która jest na powierzchni, ma, no, jeszcze raz się powtórzę, fundamentalny wpływ na długość tego efektu mokrej powierzchni, bo jeżeli składników, które powodują ten efekt mokrej powierzchni i się wypłukują, bo każdy się wypłukuje, jest na kostce tyle, to one nigdy nie wytrzymają, konkurując z takim impregnatem, który ma tych składników na powierzchni tyle. Wiecie, no tyle, a tyle to jest różnica. Jeżeli jest ich więcej, jest grubsza powłoka, to ty będziesz automatycznie dłużej ją widział. I może tak wyglądać, że wyjdzie po prostu to dłużej, wyjdzie na lepsze, tak? Czyli zainwestowałeś w coś mocnego, w coś dobrego i masz to. I masz to dłużej niż inni, niż ten tańszy impregnat, który no nie zawsze tak ma kiepskie jakieś tam składniki w sobie, ma jakościowo po prostu jest słabszy. Ale głównie chodzi o to, żebyś sprawdził, no albo nie impregnował, bo jeśli masz impregnować i się denerwować, to po co to robić, tak? Jeżeli chcesz faktycznie mieć to podwórko ożywione, jeżeli chcesz, żeby ono wyglądało lepiej, to zadzwoń na przykład do mnie.
I zapytaj, czym to zrobić, jak to zrobić, tak? Co mam zrobić, żebym lepiej się czuł, żeby uchronić trochę twoje pieniądze, bo ty już wydałeś te pieniądze na tą kostkę. Na ten taras, na ten podjazd, ty już wydałeś te pieniądze i teraz co zrobić, żeby je ochronić, żeby kostki kiedyś nie wymieniać, żeby coś tam. Bo to nie chodzi o ten pierwszy rok, to chodzi o drugi, o trzeci, o czwarty, o piąty, siódmy, ósmy, 10. rok. Jak dalej z tą kostką postępować? Pomogę Ci, jeśli zadzwonisz do mnie. Dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że troszkę przyczyniłem się do tego, żeby wytłumaczyć Ci, dlaczego ten efekt mokrej powierzchni zanika albo wcale nie wychodzi. W opisie filmu masz wszystkie informacje. Ja życzę Ci miłego dnia. Trzymaj się do następnego odcinka.